Wielu ciągle zarzuca mi, że nie mam dowodów na niemoralność chrześcijańskiego Boga. Niestety nie próbują oni nawet ustosunkować się do konkretnych moich zarzutów lub je odeprzeć. Dowodzi to prawdziwości mojego twierdzenia, że chrześcijanie nie znają Biblii, a jedynie jej tradycyjną wykładnię, która różni się w zależności od Kościoła. Dlatego też i pod podcastami argumenty moich rozmówców były raczej nie natury biblijnej, ale społeczno-prawnej lub po prostu uczuciowej. Jedna z nielicznych dyskusji biblijnych odbyła się na temat prawdomówności Boga Jahwe w kwestii potopu. Niestety rozmówca mój zrezygnował z niej, gdy tylko przedstawiłem mój szerszy punkt widzenia w tej sprawie i nie podjął się ustosunkowania do niego. A oto moje szersze uzasadnienia w tej sprawie. Dla tych, którzy nie słuchali mojego podcastu pod tytułem Jak Bóg postępuje z ludźmi, przypomnę, że jednym z moich zarzutów było okłamywanie ludzi przez Boga Jahwe. Przypomniałem bowiem jego obietnicę daną Noemu, że już nigdy Bóg nie zniszczy ziemi potopem. Tymczasem Jezus w swym nauczaniu groził ludzkości potopem ognia. Jak również historia zna wiele lokalnych potopów i tsunami, w których ginęli ludzie i zwierzęta, choć nie tak rozległych jak ten pierwszy. Rozmówca mój zarzucił mi, że Bóg nikogo tu nie okłamał i mógłbym mu przyznać rację, jednak tylko wtedy, gdy traktujemy tę sprawę pobieżnie. Nie zauważył on bowiem ładunku emocjonalnego całej sytuacji. Polecam więc czytać Biblię od 21 wersetu 8 rozdziału pierwszej Księgi Mojżeszowej. Po pierwsze, widać tu, że Bóg sam zauważył bezsensowność swego czynu i żałował, że to zrobił. Ponownie chciał błogosławić każdej istocie na ziemi, czy to zwierzętom, czy ludziom, i to bez względu na to, że myśli serca ludzkiego są złe od młodości jego. Nie przewidywał on bowiem ponownego sądu, ale chciał okazać więcej niezasłużonej miłości ludziom. Miał nadzieję bowiem, że takie jego działanie tym razem przyczyni się do szczęśliwszego życia ludzi na ziemi, a tym samym i jego uszczęśliwi. Zniszczenie bowiem ludzi w potopie było również i jego fiaskiem z powodu jego błędnego z nimi postępowania.
Widać tu też, że Bóg nie zna całej przyszłości i niechętnie do niej zagląda. On woli jak człowiek wszystko przeżywać na bieżąco. Jego słowa i działania w tym czasie budziły i miały budzić pewność, że Bóg odpuścił sobie swoją drapieżność i gniew i posłał on komunikat do ludzi, że odtąd będzie łaskawy na ich nieprawości. Dlatego też późniejsze jego sądy i złe zachowanie jego były odejściem od tej atmosfery, którą wtedy pragnął stworzyć. Jak powiedziałem, to jego gniew i zapalczywość psują mu jego dzieło. I to właśnie prowadzi go do niedotrzymywania wcześniejszego słowa. Takie jego działania prowadzą ludzi do dezorientacji co do jego charakteru. To właśnie jego gniew sprawia, że można mu zarzucić kłamstwo. Widać to także w Nowym Przymierzu, gdy bałamuci ludzi przypowieściami i obietnicami, których potem nie może spełnić. A powodem tego wszystkiego jest jego błędna wiara w sprawiedliwość, która często jest powodem jego złego samopoczucia. Nie umie on bowiem zaufać samej miłości i dlatego często jest pełen złych emocji, nerwów i gniewu, nad którymi nie umie zapanować. Nam ludziom takie postępowanie jest dobrze znane, jakby był jednym z nas. Po drugie, zapewnienia Boga Jahwe, jak myśli wielu wierzących, nie dotyczyły tylko i wyłącznie potopu. Rozumowanie takich wierzących wygląda mniej więcej tak. Tak mówi Pan, nie zabiję was już potopem wody, ale zabiję was potopem ognia. No to co, zawieramy przymierze pokoju? Na to oni odpowiadają. Nie, no oczywiście, że tak. Woda jest najgorsza, Panie Boże. Dziękujemy, niech będzie pokój między nami. Czy tak się miały sprawy? Poza tym takie przymierze odbiera się osobiście, a więc subiektywne odczucia co do wierności Boga względem Jego własnych słów mają dla nas pierwszorzędne znaczenie. Człowiek, który topi się w tsunami lub w powodziach, często nie ma wiedzy o zasięgu tego kataklizmu. Przecież nie popełnia samobójstwa, skacząc sam do wody, dajmy na to po pijaku. To, co go spotyka, może odebrać jak ci z czasów Noego. Tak więc i słowa Jezusa o ogniu, w którym ma spłonąć wcale nie mała ilość ludzi, bo nawet dziesiątki miliardów, nie są zapewnieniem Jego miłości i pokoju, ale wręcz przeciwnie, przypominają ducha, w jakim był Bóg, gdy gładził przedpotopowy świat.
Oraz przypomina uczniów, gdy chcieli zabić Samarytan, a nie wiedzieli, jakiego ducha są. Cóż, jeśli moje rozumowanie jest błędne, to czekam na merytoryczną dyskusję. Dziękuję i do usłyszenia.